Witajcie. Myśląc o Bożej wszechwiedzy, o tym, że Bóg jest wszechwiedzący, że On wszystko wie, nie mogę przestać myśleć o tym, jak bardzo jest to pocieszające, zwłaszcza w sytuacjach, w których być może zmagam się z pewnymi rzeczami. Przechodzę trudny czas, przez cierpienie, przez uciski, to wiem, że jest ktoś, kto wie, przez co przechodzę, bo On wszystko wie na mój temat. Ale wiecie, ktoś kiedyś mi zadał te, takie pytanie, mówiąc, skoro Bóg jest wszechwiedzący, skoro Bóg wszystko wie, to dlaczego nie powstrzyma pewnych rzeczy? Dlaczego nie wpłynie na to, żeby zmienić coś? Ale pomyśl, ja nie wiem wszystkiego. Ja wiem tylko pewne rzeczy. Widzę może pewien wycinek tego, co się dzieje wokół mnie, czy w moim życiu. Ale Bóg wie wszystko. Izajasza pięćdziesiąty piąty rozdział mówi, że myśli Boże to nie myśli nasze. Drogi Boże to nie drogi nasze. My czasami staramy się zrozumieć pewne rzeczy, ale nie jesteśmy w stanie pojąć wszystkiego. Widzimy wycinek tylko tego, co się dzieje. Ale Bóg widzi całość. On widzi też już to, co za zakrętem, do którego my się zbliżamy. I może czasami jest coś w moim życiu, co nie jest wygodne, co mi, co mi doskwiera, co powoduje, że jest mi ciężko. Ale chcę Ci powiedzieć, zaufaj Bogu, bo On wie wszystko. I nawet jeżeli cierpisz, zwróć się do Jezusa, do tego, który przyszedł na ten świat, wycierpiał na krzyżu tak wiele. I przez swoje cierpienie na krzyżu pokazał nam, że cierpienie nie jest bezwartościowe. Zobaczcie, w pierwszym Piotra, w trzecim rozdziale, werset osiemnasty mówi tak. Gdyż Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was przywrócić, przywieść do Boga. Chrystus, sprawiedliwy, cierpiał za niesprawiedliwych. Można powiedzieć, jak można było? Ale dokładnie właśnie przez swoje cierpienie na krzyżu Chrystus pokazuje nam, że nawet jeżeli ja cierpię, to mogę zaufać Bogu, bo On wie wszystko. Wie, do czego to zmierza. Wie, jak to się zakończy. I On posłał swojego Syna, wiedząc, że będzie musiał cierpieć, będzie musiał przejść przez to wszystko, przez co przeszedł, dla twojego i mojego zbawienia. Jego cierpienie było dla ciebie i dla mnie.
Jego cierpienie miało ogromne znaczenie dla mojego zbawienia. Dlatego mogę Mu zaufać. I wiem, że są pewne rzeczy w moim życiu, które być może nie podobają mi się. Może chciałbym, Boże, zainterweniuj, zmień. Ale może On tego nie robi, bo On widzi coś więcej niż ja widzę tu i teraz. I On ma przygotowane coś wielkiego. Dlatego zaufaj Mu, bez względu na to, co dzieje się w twoim życiu. Bo On wie wszystko. Jest wszechwiedzącym Bogiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.